Vivo X Fold trzy dostał aktualizację oprogramowania. A w aktualizacji e, sprawdźmy sobie, przechodząc tutaj, wow, nowe tapety. E, gdzie my tu mamy? System update, update, no i to jest ten już najnowszy, już go wgrałem i mamy tak, optymalizację selfiaczków e, w pomieszczeniach, gdzie jest ciemno, optymalizację, tutaj childcare, tego nigdy nie używałem, e, aplikacji z trzeciej ręki, no to tego też nie używałem, odcisk linii papilarnych, odtwarzanie twarzy, otwieranie twarzą, no i password, home screen, lock screen, wallpaper, notification, status bar, fix, nie, po angielsku mi się lepiej czytać po polsku, multimedia, game, to nie miałem żadnych problemów z grą czy coś, security patch na dwa dwadzieścia cztery od Google'a i tak dalej. Spauzujcie sobie wideo, jeśli chcecie to przeczytać. Sprawdźmy sobie. Ja już oczywiście zainstalowałem to, co, tą, tą aktualizację. No i teraz zobaczmy sobie tapety, jak szybko się przełączają. A przełączają się ym, bardzo szybko. A chcemy jakieś żywe wall-, wallpapery, to też jest ich dużo. A chcemy jeszcze więcej wallpaperów. Czy ja coś źle zrobiłem? Do tych ustawień. Nie, to chyba tutaj. Wallpaper. I tu jest y, bardzo dużo, jeszcze więcej. Możesz sobie stworzyć na przykład swoją, o, proszę bardzo. Tik. Generate. I możemy, sztuczna inteligencja stworzy ciebie jako wirtualną postać. No, szybko idzie. Proszę bardzo. No jak to? Ja tak nie wyglądam. Ja nie mam takiej brody. Ani takiej czupryny. Ja łysy jestem. No to oszukali. <laughs> Ale możesz. Nie musisz skorzystać, ale możesz. Możesz selektować albumy, możesz sobie ściągnąć więcej. Jest ich tutaj sporo. Są more wallpapers, jest ich tutaj, proszę Państwa. I tych żywych, i tych zwykłych. Damy na zwykłe. Jest ich sporo, jakieś z kotami i tak dalej. Ja używam tej, bo mi się podoba, bardzo fajna jest. Ciach. Tu mam tipa i, i ciach. I już zainstalowana i jest pięknie. No dobrze, a teraz zobaczmy sobie galerię, no bo to też miało zostać poprawione. I tutaj w galerii mamy wszystko ładnie oddzielone, oddzielone selfie, oddzielone landscape'y, gry i tak dalej. To nie gry, bo podpisałem jako gry, a tam krypto było. No nie, nieważne. Jestem w P P trochę w plecy, ale to nic. Porobiłem tylko tych selfiaczków, co była informacja, że mają być poprawione. No i muszę Ci powiedzieć, że z przedniej kamery wyglądają rewelacyjnie. Bardzo poprawione, to jakiś beauty mode mi się wstrzelił. Jest tych filtrów tutaj masę. Mm, super, wyglądają lepiej niż wcześniej. E, o, pięknie, widzę, że mam sztuczne zęby. Robią wrażenie, ale wiecie, co robi wrażenie? Również jak zrobiłem ultrą po aktualizacji, a to jest zdjęcie z ultry, jest różnica, nie? Ultra to jest smartfon dedykowany do kamery, to wiecie, to jest masakra jaka. Tu jest szczegółowość. Oczy zielone, życie szalone.
Robi niesamowite wrażenie. Można byłoby. Dobra, dobra. Wystarczy. I co to wszystko oznacza? Oznacza to, że robiłem pranie, wyciągnąłem z kieszonki po praniu już dwadzieścia złotych. No to tak jakbym znalazł, znalazłem dwadzieścia złotych. Dobre i dwadzieścia. Vivo znów się udało. Było pięknie, jest jeszcze lepiej. No, to jest maszyna najwyższych lotów. Ten foldzik przebija wszystko na rynku. I to mi się podoba, jego użyteczność jest na najwyższym poziomie. Jest mój. I może być twój, bo link w opisie i wspaniały kod rabatowy również w opisie. Pozdrawiam i polecam.